Witam serdecznie pięknych widzów! Wczoraj na streamie przyszedł jeden z widzów, który opowiedział mi o kompozycji pod Gravesa Reroll. No i z tego co widzę, ta kompozycja dzisiaj już fruwa po YouTubie, anglojęzyczny YouTube już o niej mówi. No i znalazłem artykuł, gdzie autor tej kompozycji, znaczy autor, osoba, która przy użyciu tej kompozycji wbiła Challengera na amerykańskim serwerze, rozpisała poradnik. Ja ten poradnik umieszczam w przypiętym komentarzu, umieszczam też, znaczy umieszczam po prostu artykuł, gdzie przetłumaczę to na polski, ale jakby ktoś wolał oryginalny, no to też tam będzie zalinkowane, wiadomo. A my tymczasem dzisiaj przekonamy się, czy ta kompozycja w ogóle daje L P ki, czy raczej dupa blada autostrada. Także co, na razie po prostu zbieramy rzeczy, obserwujemy, co się dzieje i będziemy działać. Uproszczona strategia na początku wygląda tak, że chcemy zrobić ekonomię jak najszybciej, a potem przesunąć się na poziom szósty i zestabilizować do Gravesa dwójki. Cała kompozycja to Graves Reroll. No właśnie, tutaj tak nie do końca nam daje to, także po prostu zaczniemy sobie z ulicznych chłopeczków. Choć szczerze mówiąc, to cały czas myślę o tym, czy by tu jakoś nie zrobić ekonomii. Prezent urodzinowy to raczej nie. No dobra, tutaj weźmiemy chyba te nagrody. Zobaczmy, co dostaniemy. Jeden, dwa oraz jeden. No dostaliśmy pieniążki. Mogę zrobić ekon do dwudziestu tutaj. Tak też zrobiłem. No i po prostu czekamy. Jakie przedmioty na Gravesa? Przede wszystkim Sterak, czyli pasek plus miecz. Do tego piąstka oraz łezka, czyli Hand of Justice, ręka sprawiedliwości. A do tego piąstka plus płaszcz, czyli Q S S. Nie pamiętam, jak to w polskiej wersji się nazywa, ale tak. W sensie nie tak, <laughs> ale jakoś się nazywa. Tymczasem w sklepie jest Mundo. Wygraliśmy, dobra, klikniemy to, popchniemy ten poziom. Gdybym nie wygrał, to bym tego nie powtórzył, <laughs> nie zrobiłbym tego. Ale skoro tak, to niech będzie. Mundo jest naszą najsilniejszą jednostką, umówmy się, że to jest Graves. Także proszę uprzejmie. Natomiast Rageblade? Rageblade też może się przydać, ponieważ docelowo będzie Aphelios. Także trzymaj budziaczku, skoro walczymy o serię wygranych teraz z jakiegoś powodu, to spróbuj, może ci się uda. Tymczasem Golem. Kurde, nic nawet nie zabiłem. No i tyle było z naszej serii wygranych. Dlatego też chyba chciałbym tutaj zrobić ekonomię, więc zrobimy sobie tak oraz tak. Czekam więc. Tym razem gościu, który ma czwóreczki. Szczerze mówiąc, to lobby no, nie sprzyja mi za bardzo, ponieważ są pryzmatyki, a nasz pryzmatyk no tak średnio nam siadł. Dobra, może ten Varus? W ten oto sposób mamy Steraka, czyli pierwszy przedmiot na Gravesa. Tego Varusa bym chętnie tutaj zatrzymał, dlatego sprzedam Zairę i zrobię ekonomię. Złożę Steraka, żeby coś pozabijać być może. No i czekamy. Dawaj mundziarzu, weź coś pozabijaj. No coś tam zabił, ale to był robocik. Dobra, może da radę. Elegancko, dobra, trochę poczyszczone.
A w sklepie mamy Jarvana. No proszę. To jest całkiem spoko, ponieważ mamy teraz pogromcę aktywnego. Złoty wór nam się aktywował. Całkiem sympatycznie. I do przodu. Oczywiście nie, nie wpycham tego dalej, bo wbił się złoty wór. Także trzeba ten złoty wór troszkę tam powbijać. Obrońca na stół. No i dobra, docieramy do punktu ważnego. Teraz będziemy chcieli znaleźć Gravesa, poziom dwa. Tylko zobaczmy, co dostaniemy. Duplikatory, o kurde. Aneczka, Graves. Ale spróbujemy tego Gravesa tak naturalnie trafić, żeby to przyspieszyć. O, jest tutaj. I pyk, mamy go. Przesuńmy to sobie. No i na razie te przedmioty po prostu wrzucimy na Gravesa. I teraz chcemy po prostu farmić złoty wór. Zbroja na Jarvana, gdyż to on będzie naszym e, głównym tankiem. Aha, no i tutaj złoty wór czwórkę mogłem już zrobić. No widzicie, skupiam się na gadaniu, żeby wam to wszystko opisać, opowiedzieć, przez co też nie wykonuję wszystkiego, co powinienem zrobić. Także tutaj na pewno błąd, ale zaraz poprawimy. Natomiast troszkę pieniążków wyfarmił. Diadem złotego wołu, dawaj, bierzemy to, żeby było szóstka, żeby była szybko. Co, jest taneczka. Może tego rasta też wrzucę, żeby troszkę więcej porolować. Jarvan dwójka. No i to w sumie tyle na razie. Oczywiście dobiłem jeszcze tutaj, żeby ten stack wszedł i teraz czekamy. Walka na Anima Squad to zawsze jest ciężka walka, ale wydaje mi się, że po tej stabilizacji, to znaczy no ta stabilizacja ma na celu to, żeby właśnie w tym stage'u teraz wygrywać prawie z każdym. Także miejmy nadzieję, że tak będzie. Złoto tutaj zostało zarobione. I teraz co? Nie boimy się co turę rolować, żeby wbić tutaj jeden stack, gdyż złoty wór nam to odrobi w teorii. Także nie boimy się tego. C kręcę, N C P N C. No i proszę, dobra. Gravesy się trafiają, staki rosną, jest ciekawie. No ogólnie chciałbym tak naprawdę tego Gravesa dobić naturalnie, jakby się dało, żeby te duplikatory wykorzystać na Jarvana. Ponieważ Jarvan trójka w tej kompozycji, no to jest naprawdę konkrecik. Dobra, jak jest cztery złoty wór, to już tych pieniążków się potrafi posypać. Może weźmy sobie Gragaska jeszcze tutaj. Tutaj Apheliosa nie widać, dlatego skupimy się na komponencie. Myślę, że piąstka byłaby tutaj najlepsza, ponieważ jak trafimy płaszcz albo łezkę, to automatycznie mamy kompletny przedmiot. Próbujemy oczywiście piąstkę z czwórki, żeby tego złota też trochę więcej wpadło. Udało się. No i dobra. Wbijamy dalej te staki. Przy okazji szukając Gravesa. Okej, nie ma go tutaj. To złoto pra- prawdopodobnie zaraz się odrobi. Piąstka ląduje na Gravesie i czekamy dalej. Jest pieniążek, a Graves backdooruje. Bardzo dobrze. Takiego go lubimy. Takiego backdoorera właśnie nam potrzeba. Teraz to już po prostu wyczyszczonko. Dużo pieniążków poleciało. To jest naprawdę piękne w tej kompozycji. Kolejny Gravesik. Kręcimy dalej tym złotym worem. No i dobra, zatrzymujemy się.
dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem. Jeśli chodzi o Jarvana, to chcemy spełnić dwa warunki. Pierwszy warunek to jest redukcja leczenia, czyli Sunfire Cape byłby tutaj super, a drugi to penetracja, czyli pasek plus płaszcz też byłby super. Jeśli to wszystko jest możliwe do zrealizowania, to oczywiście robimy to. Pięknie, drukowane są pieniążki cały czas. I w ten oto sposób nawet czterdzieści zrobiliśmy w tej turze. No proszę, to jest piękne. It's beautiful. No dobra, pokręcimy sobie dalej. Jest Gravesik, jest Jarvan, kolejny Gravesik. No i jest Graves trójeczka, ale oczywiście dokręcę złoty wór tutaj, żeby nie było. Teraz z tymi duplikatorami mamy realną szansę na Jarvana trójkę. Tutaj jeszcze sobie odrabiamy ekonomii troszkę. No i teraz już myślę, odrobimy ekonomię do pięćdziesięciu, potem pójdziemy w siódemkę. Trafiła się łezka, czyli ten Hand of Justice się skończył tutaj. Elegancko, znowu rzucamy kostkami. No słabe te rzuty dzisiaj, ale pieniążki, kurde, pieniążki to zawsze pieniążki. Poczekamy tutaj, żeby kolejny krok wbijał złoty wór. Chociaż w sumie od razu wbiję złotego wora tutaj. Gragas w stół, dokręcimy to, cyk, trzydzieści sześć na trzydzieści sześć. No i na tym poziomie, jakby się Aphelios trafił, to już w ogóle będziemy też farmić komponenty. Tymczasem Gravesik już potężny, bo tych staków już trochę jest. Trzy przedmioty ma, trzy gwiazdki ma. Także teraz jest kolejny stage, który mamy zagwarantowany jako bezpieczny, bo zdążyliśmy do cztery jeden wbić Gravesa trójeczkę. No i teraz Vex byłaby tutaj lepsza niż Varus, więc chyba sobie zamienimy zaraz. Torba z różnościami. Weźmiemy. Jest Jarvix. Zamienimy tak jak mówiłem. Dobra, jeden Jarvix i mamy trójeczkę. No niestety się nie trafił. Zróbmy tego Sunfire Cape'a. No i jest ta piąstka tutaj. Dobra, żeby spalić różdżkę, zrobimy sobie też Crown Guard. Zwłaszcza, że chcemy wygrywać dalej. No i piąstkę trzymamy, gdyż może uda się zrobić zaraz Q S S-a, żeby mieć perfekcyjne przedmioty na Gravesie, a wtedy Rageblade będzie sobie czekał na Varusa, ewentualnie na jakąś Aneczkę czy Vex po prostu wyląduje. Kobuko tutaj mocno wjechał, bardzo potężny, w ogóle to jest na, to jest Kobuko na tych, na Gargantuanach dwóch. dziesięć tysięcy obrażeń, poziom pierwszy. Ej, fajna technika. Podoba mi się to, co ten gościu tutaj zrobił. Dobra, szukamy dalej tego Jarvana, przy okazji wbijamy staki. Jarvan jest, Aphelios jest nawet. I Janeczka, dobra, no to skoro jest Aphelios, szósty złoty wór, Jarvix trójeczka zrobiony, rozbierzemy tutaj to, Rage Blade dla Apheliosa, cyk, cyk, cyk. czterdzieści cztery na złotym worze, teraz będę liczył na to, że te pieniążki i tak pozwolą mi szybko odrobić ekonomię, bo o to w tym wszystkim chodzi. No i zobaczcie, naprawdę deszcz pieniążków, wszędzie są pieniążki, nawet tutaj jakiś komponent chyba leży.
Że cóż mogę powiedzieć, no wygląda to naprawdę jak kompozycja, która potrafi zrobić sporo elpeczków. Szósty złoty wół już mamy, także priorytetem dla nas będzie teraz płaszcz. Aż został zabrany. Też ciekawe, co tutaj leży, bo być może możemy to złapać. Dobra, złapmy po prostu najdroższą jednostkę. No proszę, to był płaszcz, także mamy pełny buildzik. No i może bym przerolował tę różdżkę. Jest to mieczyk. No dobra, to mieczyk na Apheliosa. No i zbroja na tego Jarvanka. Dobra, teraz po prostu czekamy. Będziemy pchać te poziomy, żeby zmieścić też Sennę i Gragasa tutaj jakoś. Zobaczcie, już kolejny komponent. No naprawdę zaczęło sypać. Jezu, kolejny komponent znowu. Co tu się dzieje? Jeszcze jeden. Jezu, ja potrafiłem na sześciu wołach nie zdropić komponentu przez bardzo dużo rund. A tutaj w jednej trzy komponenty? To był jakiś bufik? Jest Aneczka. No i teraz co dalej tutaj zrobić? Może Shojina i na Aneczkę wrzucić. Dawaj. Dla każdego coś dobrego. A tutaj Dynamo. No powiem szczerze, że to tak dobrze wygląda, że ja chyba już wygrałem lobby całe. Cały czas pieniążki się sypią. Jak nie pieniążki, to się komponenty sypią. No zobacz, co się dzieje. Tutaj miałem fajnie, że trafiłem ten emblemat. Ciekawe, jakby to na czterech wyglądało. Na pewno słabiej, ale, ale pewnie też by wyglądało, ponieważ ten gościu właśnie grał na cztery Oxforce, przez co jemu też łatwiej było zmieścić Sennę i Gragasa na ósmym poziomie. No ale jak możesz mieć sześć, no to musisz mieć sześć. Po prostu. To jest prosta zasada T F T, wyznawana przez T F T Misio. Kolejne komponenty i widzę tutaj Krakena. Dobra, weźmy sobie... Może nasycenie? Brzmi dobrze. Dobra, tego Krakena zmontujemy. A tutaj... Może to, żeby szybciej aktywować Aneczkę. Więcej Tibersów. Poczekam tutaj jeszcze, żeby ten złoty wór zaraz wbić. Póki co i tak naprawdę niszczymy chłopeczków. Zak dwójka, to będzie potężny gość. No i dobra, lecimy. No, Gravesik, kurde, no jest potężny, jest naprawdę silny. Pytanie, jak długo jeszcze będzie taki silny. Mam nadzieję, że do tego czasu po prostu Aneczka z Apheliosem nadgonią. Ten Jarvan tutaj jeszcze pięknie tankuje. Zobaczcie, i pieniądze się po prostu leją strumieniem. Dobra, robimy to. Wbijamy tutaj poziom, dobijamy sobie złoty wór, cyk, no i wystawiamy Gragiego. Gragiego Graginsona i będziemy dalej po prostu dobijać ten złoty wór jak najwyżej. No i po prostu przeskalujemy chłopeczków ilością przedmiotów. To chyba będzie nasz taki główny cel. Także szczerze, naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Jeszcze raz pozdrawiam tego widza, który wczoraj o tym mówił na streamie. Ja wtedy jeszcze nie, wie-, nie wierzyłem w to do końca, ale zwracam honor, gościu miał rację. Zobaczcie w ogóle, co tu się dzieje. Komponentów ile. Że to nie moje chyba, co to było? Ale jeden dostałem. Dobra, poczekamy z tą piąstką, zobaczymy, czy to będzie może Last Whisper jako penetracja, której jeszcze nie mamy. Zaraz sobie wbijemy poziom, żeby też tę sennę dołożyć. No jest ten kobułka, on się ulepszył już, czy jeszcze nie? Jeszcze się nie ulepszył, ale on jest i tak takim mocarzem. Tysiąc obrażeń, dwa tysiące. Dobra. No i elegancko, no wreszcie musiał paść, on ma jedną gwiazdkę. Kolejny komponent piąstka, o kurde. Ale szczerze mówiąc, piąstek chyba nie chcę ze sobą łączyć, żeby mieć jak najwięcej miejsca na przedmioty.
Dobra, penetracji tutaj nie widać. Może jeszcze jeden Shojin, żeby ta Aneczka tak kastowała jak najczęściej. No i kastowała, mam na myśli rzucała zaklęcia. Dobra, zostały tylko takie rzeczy. No to może tam Vex, bo ona nam się ulepszy od razu. Mamy też Viego. Co możemy zamienić na Viego? Chyba nic. Po prostu nam tutaj nie pasuje. Dobra, wbijamy ten poziom. Troszkę łapczywie, ale wbijamy. Gragas, Senna. No i lecimy z tym. Zaraz odrobimy sobie ekonomię oczywiście. Zobaczcie, Ziggs trójka. Ja tego nie zauważyłem, ale gościu faktycznie go skleił. No i teraz pytanie, czy my jesteśmy w stanie też jakąś trójkę ciekawą zrobić, na przykład Aneczkę? Czy w ogóle da się z tym wygrać? Czekaj, zobacz, zobacz, zobacz. Patrz, co się dzieje. Pa, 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 pa. <laughs> Nieważne. Ziggs skasował nam wszystkich na jednego skilla, ale tracimy tutaj mało H P. On jakoś strasznie dziwny jest. Zobaczcie, on temu Kane'owi nic nie robi, temu Rastowi? O co chodzi? On go w ogóle nie trafia. On nie trafia Rasta, raz go soluje. Wysolował go Rast. Przecież to jest szalone. Jezu, to ja muszę z tego jakiegoś shota zrobić. Rast najbardziej O P? W T F T? Nikt w niego nie wierzył? Nie no, grubo, grubo, naprawdę. Gruba opcja. No dobra, to był niesamowity moment. Jeden z lepszych w ogóle w tym secie, jaki widziałem. Także coś pięknego. Polecam zostawić subika dla tego Rasta, on, on by się ucieszył. Ale czekaj, ten Rast, on w ogóle... Czy on, czy on w ogóle dostaje obrażenia? On jest jakiś dziwny. dziewięćset obrażeń? Czy on jest jakimś, kurde, zbugowanym chłopkiem tutaj? To Ziggs tak dziwnie rzucał skilla, czy to po prostu Rast jest jakiś zbugowany? O, to jest pytanie. No coś tu się ewidentnie dziwnego dzieje. Dobra, trzeba stakować złoty wór. Penetracji dalej nie widać, ale jest krakenik, to sobie weźmiemy. Dobra, szukajmy jakichś fajnych czwóreczek. Dobra, złoty wór się stakuje. Może tych piąstek użyjemy sobie. Nowex. Jezu, Vex pod tanka z penetracją. Ona chciała sprostać zadaniu, ona chciała dać nam to, czego nie mamy. Ale no cóż, jest jak jest. No i dobra, kolejna wygrana. Bardzo dużo pieniędzy wpada. Ziggs, on jest jakiś słaby, on ledwo przeżywa te starcia. Coś tu jest z nim nie tak chyba. Dobra, rolujemy dalej. Chłopeczki jak nas obserwują tutaj. Chobusio, już teraz ma dwie gwiazdki. Także jest kozakiem, ale Graves tutaj ładnie wskoczył, żeby go nie uderzył. Dobra, czy to się uda? Uda się. Elegancko. Pieniążki się dalej sypią. No i został ten Ziggs. Ja w ogóle nie ruszam tego ustawienia, bo wtedy się to udało. Wrzucę sobie tutaj Redemption. Okręcimy sobie. No, Vex oraz Aphelios się zbliżają, ale teraz trzeba by odrobić ekonomię. Dobra, zobaczmy, jak to w ogóle działa. O co tu chodzi? Czy to był błąd jakiś jednorazowy? Jest sobie ten raścik, on sobie idzie. Jest podrzucany. Dostał damage, normalnie dostał damage. Tylko ten... Okej, Ziggs go teraz zabił normalnie. I teraz może to jest ta kratka. Nie, no teraz normalnie wszystkich pozabijał. O co wtedy chodziło? Dobra, spróbujemy się teraz inaczej ustawić. Czasem, co my chcemy wziąć? O, to jest pytanie. Może Rabadon na Aneczkę?
Odrabiamy ekon. Dobra, wiecie co bym chciał zrobić? Chciałbym go zaskoczyć. Czyli, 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 czyli jak to mogę zrobić? Myślę, żeby tak tutaj Gravesa postawić, żeby podszedł do góry, ale on wtedy pójdzie tu. Stawiam tego Jarvana tu. Niech on tankuje, ale... O kurde, odwrócił. Czekaj, może ten Graves zaskoczy jakoś tutaj? Pytanie, co ten Ziggs zrobi. No prawie zone-shotował. Tak, już tam Gravesa porobił. Okej, czyli chcemy mieć Gravesa po drugiej stronie, ale Jarvana na Ziggsie. Ciekawe, czy on w ostatniej chwili się na pałę przestawia, czy po prostu reaktywnie gra. No ale jeszcze mamy czas. Może jeszcze się uda Apheliosa skręcić, albo Vex. Zróbmy teraz tak. Ziggs jest na środku, uniwersalnie. No ale targetuje Jarvana, czyli tak jak chcieliśmy. Okej, Gravesik unikaj. O Jezu, już się wywalił. No ciężko, bez tej czwóreczki ulepszonej to będzie chyba za ciężko. Teraz neutralka, jeszcze jedna runda i wtedy rolujemy. Jest penetracja. Dobra, kręcimy to teraz. Jest jeden Aphelios. Dobra, jest Aphelios trójka. Dokręcamy złoty wór i zrobimy teraz tak. I tego Apheliosa daleko ustawiłem, żeby jednak jakieś carry funkcjonowały, żeby wszystko nie padało naraz. No dobra, zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądało, czy Aphelios podoła tutaj, ale myślę, że podoła, on jest tutaj zamplifikowany potężnie, także gasi wszystko. Tego Ziggsa na dwa strzały zabił. No i proszę, mamy to. Także polecam testować, dopóki jeszcze nie znają. Powodzonka, dużo L P, zapraszam na streamki, wszystkiego dobrego, subujcie, całuję w cyc.